Uratuję cię, Frankie!
Nathan!
Nic mi nie jest. Kiedy dołączymy do reszty, to możemy nie mówić im, jak to dokładnie było.
<laughs> Mój bohater.
Hej! Popatrz, co mam! Hej! Popatrz na mnie! Spójrz tutaj!
Sajlino! Uważaj! Avio! Bonito! Chyba przyda wam się mała pomoc!
Trzymaj się, Frankie!
<laughs> Dobra, dobra, wiem, o czym myślicie. Kim jest ten elektrystycznie przystojny zombie jednorożec i dlaczego jest tak niewiarygodnie uroczy? <laughs> No, chyba że zaciekawiła was ta ogromna, straszna bestia. <laughs> Tak czy owak, na pewno roziskrzyłam waszą ciekawość. To będzie opowieść o rodzinie. Rodziny bywają naprawdę bardzo różne i czasem można je odnaleźć naprawdę zupełnie nieoczekiwanie. Ale zaraz, nie uprzedzajmy wypadków. Chcę opowiedzieć wam wszystko od samego początku. O, racja! Proszę, napisy początkowe.
Upiorne połączenie.